Czy polski sektor bankowy nabrał Polaków na ponad 200 miliardów złotych? Co trzeci Polak padł ofiarą nieuczciwych bankowych praktyk i często nawet o tym nie wie. Mam ponad 30-letnie doświadczenie w bankowości i finansach. Przeanalizowałem setki umów Polaków wykorzystanych przez sektor bankowy i na tej podstawie przedstawię Wam mój punkt widzenia na temat największej afery w polskiej bankowości oraz nieuczciwych praktyk, jakie stosowały i stosują banki wobec klientów przy kredytach konsumenckich. Możliwe, że Ty również jesteś ich ofiarą i możesz odzyskać od banku pieniądze. W tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić. Zapraszam! Zacznijmy więc od początku. Rok 2010 i lata następne to w zasadzie schyłek ery kredytów walutowych. Udzielano ich coraz mniej i śmiało można powiedzieć, że bankowa kura znosząca złote jaja umierała śmiercią naturalną. Zresztą pomogła jej w tym ustawa spreadowa z 2011 roku, która umożliwiła klientom spłacającym kredyty walutowe bezpośrednią spłatę rat w walucie, co znacznie zmniejszyło dodatkowe zyski banków. To była jedna rzecz, a druga rzecz, która definitywnie zakończyła w zasadzie erę kredytów walutowych, to była rekomendacja S Komisji Nadzoru Finansowego z lipca 2014 roku, która powiedziała wyraźnie: kredyty można uzyskać tylko w walucie, w której się zarabia. W związku z powyższym kredyty walutowe w zasadzie straciły w Polsce rację bytu. Mogły być udzielane tylko osobom pracującym za granicą. Tym samym w sposób naturalny kredyty złotówkowe zaczęły wypierać te walutowe. Oprócz tego coraz głośniej było o klientach, którzy zaczęli odczuwać pierwsze skutki tego, że wzięli kredyt w walucie. Natomiast z punktu widzenia banków nie miało to większego znaczenia, dlatego że banki miały inny dylemat. Miały dylemat, co dalej. Skończyło się pewne źródło dochodu, dodatkowego dochodu, więc trzeba było pomyśleć nad tym, co dalej i co ewentualnie mogłoby ten dochód zastąpić. Banki myślały i wymyśliły nowe źródło dochodu i wszystko w majestacie prawa, a przynajmniej tak banki myślały, a może bardziej chciały, żeby tak myślano. Ale po kolei. Rok 2011 był bardzo ważny z punktu widzenia kredytobiorcy konsumenta. Dlaczego? Dlatego, że 12 maja 2011 roku uchwalona została ustawa o kredycie konsumenckim, która weszła w życie w grudniu 2011 roku. Niemniej jednak zastąpiła ustawę z 2001 roku, która moim zdaniem nie zdała kompletnie egzaminu w kontekście tego, co działo się z kredytami w latach 2000. Jednak jeżeli myślicie, że ustawa z 2011 roku, która zastąpiła tą poprzednią, weszła w życie tylko dlatego, że tamta nie zdała egzaminu, to jesteście w błędzie. Chodziło przede wszystkim o to, aby wdrożyć unijną dyrektywę z 2008 roku o numerze 2008/48/WE i tym samym, żeby dostosować przepisy polskie do przepisów unijnych, a także aby ochronić prawa konsumenta. Ustawa określała również obowiązki firm pożyczkowych oraz banków przy udzielaniu kredytów konsumenckich. I to akurat było dobre. Chodziło o to, żeby wyrównać szanse, żeby konsument przede wszystkim był bardziej chroniony w relacji z bankiem niż był chroniony dotychczas. W zasadzie nie był chroniony. W związku z tym wejście w życie tej ustawy dawało bardzo duże nadzieje na to, że rynek zostanie ucywilizowany, a przede wszystkim uporządkowany, że konsument w relacji z bankiem będzie miał przede wszystkim większe szanse i tym samym bank bardziej zadba o jego interesy niż to było dotychczas. Chodziło też o to, aby uniknąć sytuacji takiej, jaką mieliśmy w latach 2000, chociażby w przypadku kredytów walutowych. Ustawa określiła też w zasadzie funkcjonującą do dziś definicję kredytu konsumenckiego, który jest kredytem udzielanym przez instytucję finansową, czyli bank albo firmę pożyczkową konsumentowi, którego kwota nie jest wyższa niż 255 550 zł lub równowartość w walucie obcej. Określała też wymogi, jakie miała spełniać umowa kredytowa, również pod kątem tego, czego nie wolno w tej umowie zawierać. Ustawa w sposób enumeratywny w zasadzie po kolei wymieniała wszystkie uchybienia, których nie wolno bankom zawierać w umowach kredytowych, no i również określała konsekwencje dla instytucji finansowej, czy banku, czy instytucji pożyczkowej, w przypadku, gdy w umowie kredytowej do takich naruszeń ustawy by doszło. Generalnie, tak jak wspomniałem wcześniej, chodziło przede wszystkim o uporządkowanie rynku kredytów konsumenckich, ucywilizowanie tego rynku, no i przede wszystkim o ochronę praw konsumenta. Zwłaszcza że rynek kredytów konsumenckich rozwijał się bardzo szybko. A co w kontekście tej ustawy wymyśliły banki? W związku z tym, że nastąpił bardzo szybki i dynamiczny rozwój rynku kredytów konsumenckich, banki musiały dostosować zapisy swoich umów i konstrukcję tych umów do obowiązujących przepisów, a ściślej mówiąc do ustawy o kredycie konsumenckim. Długo o tym myślały i wymyśliły konstrukcję umów, które na pierwszy rzut oka były prawidłowe. Zapakowały jednak do tych umów wiele niespodzianek, które miały dać im dodatkowe zyski. Klienci nawet się nie zorientowali. Dlaczego? Dlatego, że konstrukcja na pozór była bardzo przyjazna. Pozwalała dodać do kredytu koszty kredytowe, czyli to było z punktu widzenia klienta korzystne i wygodne. Dlaczego? Dlatego, że nie trzeba było prowizji, czy ubezpieczeń, czy innych kosztów ponosić w formie gotówkowej. Bank koszty skredytował, więc w sumie każdy był zadowolony. Tyle tylko, że wielu klientów nawet nie wiedziało o tym, że bank im cokolwiek skredytował. Dlaczego? Dlatego, że 90% klientów nie czytało i nie czyta umów kredytowych. A ci, którzy te umowy czytają, często ich po prostu nie potrafią zrozumieć, z tego względu, że nie znają się na przepisach finansowych, przepisach prawa bankowego czy innych przepisach związanych z umowami kredytowymi. Z kolei najważniejszym czynnikiem dla wielu jest to, jaka jest wysokość miesięcznej raty. Jeżeli ona jest akceptowalna, jeżeli jej poziom jest taki, który z punktu widzenia klienta jest ok, To tak naprawdę klientów niewiele więcej interesuje. Nie interesuje ich to, co jest w tej umowie, jaka jest prowizja, czy w ogóle jest prowizja, więc klient jest nieświadomy tych zapisów umowy, jest tylko świadomy jednej rzeczy – wysokości raty. A skoro klient jest nieświadomy tego, co w umowie siedzi, no to banki to z premedytacją wykorzystały. W jaki sposób? No bardzo prosty. Zrobiły coś, czego nie powinny robić i czego im robić nie wolno. Skredytowanie kosztów, jeżeli chodzi o samą ustawę o kredycie konsumenckim, jest ok, ona na to pozwala. Bank może skredytować koszty, bo to, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest wygodne też dla klienta. Jest jednak jeden warunek. Nie może od tych kosztów, które i tak już same w sobie z punktu widzenia klienta są kosztem dla niego, czyli prowizja czy ubezpieczenie, to bank nie może od tych kosztów pobierać odsetek. Zabrania tego ustawa o kredycie konsumenckim. No a powtórzę, banki z premedytacją, kredytując koszty kredytowe, pobierają od nich odsetki. Czyli klient płaci bankowi dwa razy za to samo. I często klient nic o tym nie wie. A jaki mamy efekt? Mamy zawyżoną ratę, w efekcie czego mamy zawyżony całkowity koszt kredytu. W efekcie czego zawyżoną mamy całkowitą kwotę do spłaty, co powoduje, że zawyżona w umowie jest również roczna rzeczywista stopa oprocentowania. O ile w ogóle taka pojawia się w umowie. Śmiało więc można powiedzieć, mamy nowy szwindel. A ile banki zarabiają na nieświadomości klientów? No, zarabiają sporo. Koszty dla klientów są ogromne i tak jak powiedziałem, klient o nich nie wie. Bank wie doskonale, ile zarabia, a co więcej, banki mają rozmach. Koszty, które pakują do umów kredytowych, są ogromne. Takim najbardziej spektakularnym przykładem jest prowizja w wysokości 76 tysięcy złotych, którą pobrał od klienta Alior Bank. A wiecie, ile kredytu klient dostał do ręki? 70 tysięcy złotych, czyli mniej kredytu niż kosztów, które musi zapłacić. Czyli łączna kwota, którą spłaca kapitału, to jest 146 tysięcy złotych. To tak jakby wziął dwa kredyty. Tylko pytanie brzmi, po co? Można też zadać pytanie inne. Czy to rozwój, a może lichwa? Podobnie też było z innymi kosztami typu ubezpieczenie. Ja już pomijam sens takiego ubezpieczenia przy kredycie gotówkowym czy kredycie konsumenckim każdego rodzaju. Natomiast koszty związane z tymi ubezpieczeniami również są ogromne, a tak naprawdę można się zastanowić, co to ubezpieczenie daje. Część banków nawet pisze, że jest to zabezpieczenie kredytu. No okej, jeżeli mamy do czynienia z ubezpieczeniem na życie, które jest jednocześnie zabezpieczeniem kredytu, To co się stanie, jeżeli klient przestanie taki kredyt spłacać? Aż strach myśleć, w jaki sposób bank może z takiego zabezpieczenia skorzystać. A zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Czy jesteście świadomi tego, ile mamy na rynku umów kredytów konsumenckich, które naruszają interesy klientów? Ile mamy umów wadliwych na rynku? Ile kredytów, które są nieprawidłowe? Takich umów zawartych z klientami od 2011 roku według różnych statystyk jest nawet 18 milionów. Oczywiście są to umowy zarówno bankowe, jak i firm pożyczkowych, różnego rodzaju, niektóre się nadają do podważenia, niektóre nie, natomiast większość jednak się nadaje. W samym systemie bankowym, w samych bankach takich umów szacuje się, że jest 8 milionów. A wartość roszczeń, które mogą się pojawić w związku z tym, wynosi tyle, ile dziura budżetowa państwa polskiego, czyli 200 miliardów złotych. A najlepsze jest to, że od 2011 roku 90% umów kredytów konsumenckich jest wadliwie skonstruowana i narusza interes konsumenta. Tym samym narusza ustawę o kredycie konsumenckim, o której wspomnieliśmy wcześniej. Czyli lekko licząc, co trzeci dorosły Polak jest ofiarą tej afery, bo tak to należy nazwać. Jest ofiarą bankowej pazerności i jest ofiarą własnej nieświadomości, bo często klienci nawet nie wiedzą o tym, że zostali przez bank, lekko mówiąc, naciągnięci na koszty kredytu. Jednym z poszkodowanych klientów, również początkowo tego nieświadomym, jest pani Danuta, której właśnie historię poznacie. Pani Danuta wzięła kredyt w największym polskim banku, czyli w banku PKO BP. Potrzebowała 20 tysięcy złotych, więc poszła do banku z taką potrzebą. A wiecie, z jakim kredytem wyszła? 167 tysięcy złotych. Ale te 167 tysięcy złotych to był kredyt, który klient dostał do ręki. Dlaczego? Dlatego, że w banku powiedziano pani Danucie, że aby dostać kredyt w wysokości 20 tysięcy złotych, musi skonsolidować pozostałe zobowiązania, które posiada. No, nazbierało się razem 167 tysięcy złotych. Ale to jeszcze nie wszystko, bo to jest kwota, którą pani Danuta dostała do ręki. A bank udzielił jej kredytu w wysokości 197 tysięcy złotych. Ta różnica wynika z prowizji, jaką pani Danuta zapłaciła. 29 tysięcy złotych. Skredytowane, łaskawy bank. Ale kwota jest po prostu astronomiczna. I jak myślicie, od jakiej kwoty klientka płaci odsetki? Oczywiście od 197 tysięcy złotych, a powinna od kwoty 167 tysięcy. Dlaczego? Dlatego, że ustawa o kredycie konsumenckim, powtórzę to jeszcze raz, ustawa o kredycie konsumenckim zabrania pobierania odsetek od kwoty kredytu, która nie została klientowi udostępniona. Bank ma prawo Pobierać odsetki tylko od kwoty, którą klient dostał do ręki. Tym samym wracamy do tego, co mówiłem wcześniej. Rata, którą płaci pani Danuta, jest wyższa od tej, którą płacić powinna. Powiem Wam jeszcze, że do spłaty w całości pani Danuta ma 350 tysięcy złotych, a potrzebowała 20. Czyli jak widzicie, konstrukcja dokładnie taka, jak powiedziałem wcześniej. Niedozwolona z punktu widzenia ustawy o kredycie konsumenckim, z punktu widzenia banku idealne źródło do osiągania dodatkowych zysków. Natomiast zastanawiać się można, gdzie tutaj mamy interes klienta, gdzie mamy jego ochronę. Czy instytucja zaufania publicznego, jakim jest bank, może sobie pozwolić na takie traktowanie swoich klientów? Można też się zastanowić, o czyje interesy dba bank. Interes klienta czy swój? No oczywiście jako spółka prawa handlowego pewnie dba o swój interes, ale są pewne granice. Są przepisy, których naruszać nie wolno. Przykład pani Danuty wybitnie pokazuje, że banki kompletnie nie liczą się ze swoimi klientami. Są oni jedynie dla banków źródłem dodatkowego dochodu. Dla banku nieistotne jest, czy klienta stać na opłaty, czy go nie stać. Oczywiście bank zarabia na kredytach i tego nikt nie kwestionuje. Bank ma prawo pobierać odsetki, ma prawo pobierać prowizje, ma prawo pobierać koszty okołokredytowe, no bo na tym polega jego działalność. Jednak tak jak wspomniałem wcześniej, są pewne granice i bank powinien działać w granicach obowiązujących przepisów. Nie może jako instytucja zaufania publicznego tych przepisów naruszać. A co w momencie, gdy klient zorientuje się, że z jego umową jest coś nie tak? Czy klient jest absolutnie bezbronny, czy może ma jakieś narzędzia, które pozwalają mu się skutecznie bronić? No ma takie narzędzia. W zasadzie podstawowym narzędziem jest ustawa o kredycie konsumenckim. Ściślej mówiąc, w tej ustawie jest pewien zapis, który mówi, jakie są konsekwencje, gdy bank naruszy ustawę czy przepisy ustawy, konstruując umowę kredytową w sposób nieprawidłowy. A przypomnijmy na przykładzie pani Danuty, że w jej umowie kredytowej mieliśmy zawyżoną ratę kredytu, co z kolei spowodowało, że mieliśmy zawyżony całkowity koszt kredytu, a tym samym zawyżoną całkowitą kwotę do spłaty i zawyżoną roczną rzeczywistą stopę oprocentowania. Ustawa mówi natomiast również o tym, że wystarczy jedno naruszenie w umowie kredytowej, aby można było zastosować zapis z artykułu 45 tej ustawy. A ten zapis mówi o tym, że w przypadku naruszenia ustawy o kredycie konsumenckim w umowie kredytowej klientowi należy się darmowy kredyt, konkretnie sankcja kredytu darmowego. Polega to na tym, że bank jest zobowiązany zwrócić klientowi wszystkie odsetki i wszystkie koszty, które dotychczas zostały przez klienta wpłacone, oraz umorzyć te, które występują w harmonogramie spłaty, ale które jeszcze zapłacone nie zostały.
Tym samym kredyt jest za darmo, dlatego że klient spłaca tylko i wyłącznie kapitał, który mu udostępniono. Bank ma obowiązek później rozpisać nowy harmonogram już tylko i wyłącznie w oparciu o właśnie kapitał kredytu, bez dodatkowych odsetek i dodatkowych kosztów. I jest to dla banku bardzo bolesne, dlatego że bank po prostu na kredycie nie zarobi. A wracając do naszej pani Danuty. Ile pieniędzy może więc odzyskać od banku? I czy faktycznie jest w stanie utrzeć bankowi nosa? Przełóżmy to zatem na konkretne liczby. Przypomnijmy, kredyt wynosi 197 tysięcy złotych, z czego klientka dostała do ręki 167 tysięcy. Prowizja 30 tysięcy, a rata kredytu 2950 złotych. Łączna korzyść dla klientki, czyli to, ile oszczędzi, to 187 tysięcy złotych. Z czego 56 tysięcy to są odsetki i koszty, które bank już teraz będzie musiał klientce zwrócić gotówką czy przelewem na konto, a ta reszta to 131 tysięcy to są te odsetki i koszty, które zostaną umorzone, a rata spadnie do 1530 zł. Kredyt za darmo pełną gębą. I klientka będzie spłacała tylko kapitał. Pani Danuta z naszą pomocą odzyska więc swoje pieniądze i będzie płaciła niższą ratę. A jak to zrobimy? Za chwilę przedstawię Wam krok po kroku, w jaki sposób pomożemy pani Danucie i w jaki sposób odzyska ona swoje pieniądze. Tym samym, jak wyglądają etapy odzyskiwania pieniędzy, jak wygląda dochodzenie roszczenia od banku w przypadku sankcji kredytu darmowego. Zanim jednak to zrobię, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, polubienia tego filmu, jeżeli Wam się podoba treść, którą przekazuję, a także udostępnijcie ten film znajomym, nieznajomym, wszystkim, bo walka z bankami, walka o uczciwe zapisy w umowach kredytowych polega przede wszystkim na tym, że wspólnie się o tym informujemy. Pamiętajcie, co mówiłem wcześniej. Wielu ludzi nie jest świadomych tego, że w ogóle bank cokolwiek w tej umowie zawarł takiego, że jest ona nieuczciwa. Dlatego warto informować, warto pomagać, wszystkim nam się to opłaci. Przygotujcie też swoje umowy kredytowe, ponieważ za chwilę powiem Wam również, co możecie z nimi zrobić. A teraz, jeżeli interesuje Was, w jaki sposób pomożemy pani Danucie i jak odzyska swoje pieniądze krok po kroku i jakie są etapy odzyskiwania roszczeń od banku, usiądźcie wygodnie i posłuchajcie. Jeżeli decydujecie się rozpocząć swoją batalię z bankiem o darmowy kredyt i o odzyskanie swoich pieniędzy, no to oczywiście zaczynamy od analizy Waszej umowy kredytowej. Taka analiza jest oczywiście bezpłatna i polega na stwierdzeniu, czy Wasza umowa zawiera naruszenia ustawy o kredycie konsumenckim. Jeżeli takie znajdziemy, jeżeli takie naruszenia Wasza umowa zawiera, to wtedy określamy, jakie są to naruszenia, a następnie wyliczamy kwotę korzyści, jaką możecie osiągnąć. Czyli Ile bank Wam musi pieniędzy zwrócić, ile pieniędzy umorzyć, o ile spadnie Wasza rata. Oczywiście określamy także koszty całego procesu, po to, żebyście mogli określić, czy takie dochodzenie roszczeń od banku Wam się po prostu opłaci. Jeżeli jesteście taką analizą zainteresowani, w komentarzu znajdziecie link, aby się na nią zapisać. Serdecznie zapraszam. Chętnie sprawdzę, co w Waszych umowach siedzi i czy nadają się do podważenia. Jeżeli w wyniku analizy okazuje się, że kwota do odzyskania i koszty, które trzeba w związku z tym ponieść, to i tak jest dla Was dobry interes, to podpisujemy umowę współpracy. Jest to umowa kompleksowa, polega na tym, że jesteście zabezpieczeni na wszelkie okoliczności. Reprezentujemy Was, opiekujemy się Wami, dochodzimy roszczeń od banku w Waszym imieniu i niezależnie co się będzie działo po drodze, macie pewność, że to, co robimy, robimy w ramach umowy, robimy kompleksowo i przede wszystkim robimy w ramach ceny, na którą się umówiliśmy na samym początku. Nie spotka więc Was żadna niespodzianka finansowa i żadna inna niespodzianka. Umowa zawiera gwarancję totalną, która powoduje, że możecie czuć się bezpieczni od samego początku do samego końca. Po podpisaniu takiej umowy występujemy do banku o uzyskanie dokumentów, czyli zaświadczenia o historii spłaty, ponieważ takie zaświadczenie jest podstawą do już dokładnego wyliczenia roszczenia i wystąpienia do banku z reklamacją. W momencie, kiedy bank reklamację odrzuca, jest ono również podstawą do sporządzenia pozwu, a także załącznikiem do tego pozwu i dowodem w sprawie. W takim zaświadczeniu bank pokazuje wszystkie kwoty, które dotychczas wpłaciliście, a także oprocentowanie i wszystkie istotne elementy kredytu, które mogą się przydać przy dochodzeniu roszczenia. Jeżeli już mamy wyliczoną dokładną kwotę roszczenia, występujemy do banku z reklamacją, wezwaniem do zapłaty i składamy oświadczenie o sankcji kredytu darmowego. To jest wymóg ustawy, żeby dochodzić roszczeń o sankcję kredytu darmowego, trzeba w banku złożyć takie oświadczenie. Bank ma oczywiście 30 dni na rozpatrzenie reklamacji i powiem szczerze, nie zdarzyło się jeszcze, żeby którykolwiek z banków taką reklamację uwzględnił. Oczywiście próbujemy też pewnych mediacji, natomiast póki co raczej bezskutecznie, jeżeli chodzi o stronę bankową. A skoro bank odrzucił reklamację, skoro nie dogadaliśmy się z nim w żaden sposób, no to pozostaje tylko i wyłącznie droga sądowa. Przygotowujemy więc pozew w waszym imieniu i składamy go w sądzie właściwym ze względu na miejsce waszego zamieszkania. Następnie reprezentujemy was w pierwszej instancji, a jeżeli bank złoży apelację, to również w drugiej. Macie również zapewnioną naszą reprezentację przy skardze kasacyjnej, ale tu raczej w tym przypadku rzadko będzie to spotykane, a także przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jeżeli zajdzie taka potrzeba. To wszystko w ramach ceny, na którą się umówiliśmy na początku. Żadnych dodatkowych kosztów.
Mając prawomocny wyrok, dopilnujemy, aby bank wypłacił Wam te pieniądze, które się Wam należą, oraz rozpisał nowy harmonogram. Nasza rola w zasadzie kończy się w momencie, kiedy jesteście rozliczeni z bankiem, macie pieniądze na koncie, macie nowy harmonogram spłaty i niższą ratę kredytu. Co ważne, w taki proces często angażujemy instytucje takie jak Rzecznik Finansowy, Rzecznik Praw Obywatelskich nawet, czy Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Takie działania bardzo pomagają, ponieważ banki są bardziej skore do rozmów i do współpracy. Ale oczywiście banki się bronią i łatwo skóry nie chcą sprzedać. Klienci mają jednak swoje argumenty i z naszą pomocą z bankami wygrywają. W jaki sposób? Najlepszym sposobem na wygraną z bankiem jest wybór profesjonalnego pełnomocnika, który w taki sposób dobierze argumenty w pozwie, że sąd nie ma specjalnie pola manewru. Dobrze skonstruowany pozew, dobrze dobrane argumenty mają naprawdę bardzo wielką siłę rażenia. Wprawdzie sektor bankowy twierdzi, że przecież w umowach kredytowych, głównie chodzi o umowy kredytów konsumenckich, nie ma żadnych naruszeń i te umowy są skonstruowane w sposób prawidłowy. Dla sektora bankowego wydaje się, że większym problemem, który podnosi bardzo często, jest to, że to kancelarie prawne są bardzo chciwe i zmuszają wręcz klientów do tego, aby dochodzili roszczeń dotyczących sankcji kredytu darmowego. Jest to naprawdę dziwny argument, no ale taki jest. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że Związek Banków Polskich i Komisja Nadzoru Finansowego zdaje się nie dostrzegać problemu. Prezes Białek twierdzi, że w umowach kredytowych nie ma żadnych naruszeń. Jeżeli są jakieś uchybienia, jakieś błędy, to są to jakieś małe, nieistotne rzeczy typu, że przecinek na przykład w złym miejscu i tu akurat byłbym w stanie się z panem prezesem Białkiem zgodzić. Jeżeli przecinek miałby być w innym miejscu, no to faktycznie chyba powinien on być w innym miejscu przy prowizji. Bo weźmy sobie panią Danutę, która zapłaciła prowizji 30 tysięcy złotych, no to myślę, że tam przecinek naprawdę był w złym miejscu i powinien być no tak jedno albo dwa zera w lewo. Bardzo jednak ciekawą kwestią dla mnie jest to, że niby Związek Banków Polskich twierdzi, że umowy są ok, że są nie do podważenia, że wszystko w nich jest prawidłowe, natomiast domaga się ostatnio od rządu polskiego, aby zmienić prawo. Zmienić prawo w taki sposób, żeby dochodzenie roszczeń od banków, chociażby z tytułu sankcji kredytu darmowego, nie było takie proste. Z czego to może wynikać? Czy to jest strach, czy coś innego? No trudno powiedzieć. Natomiast wydaje się, że jednak mimo wszystko sektor bankowy dostrzega powoli, że nadciąga kolejny problem po kredytach frankowych i trzeba będzie się z nim po prostu zmierzyć. Tym bardziej, że po drugiej stronie mamy coraz więcej wyroków, to już nie są pojedyncze wyroki, jest ich całe mnóstwo i sądy zasądzają na rzecz klientów zwroty, zasądzają sankcje kredytu darmowego. Jest tego coraz więcej i w zasadzie można powiedzieć, że dla banków ten problem faktycznie narasta.
Z drugiej strony też mamy coraz więcej nakazów zapłaty. Sądy, wydając nakaz zapłaty, w zasadzie mają pewność, czy nie mają wątpliwości co do tego, że roszczenie jest zasadne, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, według sądu wydanie nakazu zapłaty świadczy też o tym, że okoliczności sprawy nie budzą wątpliwości. W ostatnich 9 miesiącach, jeżeli chodzi o nakazy zapłaty, to możemy się pochwalić ilością 267. W zasadzie można powiedzieć, że całość spina uzasadnienie jednego z wyroków, gdzie sędzia w zasadzie chyba nazwał sprawę po imieniu. Sędzia w korzystnym oczywiście dla klienta wyroku dotyczącym sankcji kredytu darmowego napisał, że zachowanie banków jest zwykłą patologią. W tym samym uzasadnieniu sędzia zwrócił uwagę na to, że sankcja kredytu darmowego może taką patologię ukrócić. No więc jeżeli sędzia nazywa w taki sposób to, co banki robią, no to jak my możemy mieć jakiekolwiek wątpliwości co do tego, że działania klientów, działania, walka o swoje jest jak najbardziej zasadna. To wszystko świadczy o tym, że sądy dostrzegają, że jednak jest problem i że umowy kredytowe, które przygotowane zostały przez banki, które udostępnione zostały klientom, zawierają naruszenia przepisów prawa. Zapiszcie się więc na bezpłatną analizę swoich umów kredytowych. Link zostawiam Wam w komentarzu. Sytuacja zaczyna być podobna do tej, która występowała w przypadku kredytów frankowych i innych pseudowalutowych tworów, ale to już temat innego filmu, do obejrzenia którego zachęcam.